Serdecznie, siemanko, otwieramy nagrody za trzecią ligę. Uwaga. Mam nadzieję, że wypadnie coś fajnego, bardzo by się nam przydało. Wybieramy pierwszą opcję oczywiście. Mamy tutaj trzecią ligę. Dobra, po kolei, na spokojnie. Zbliżamy się już do właśnie drugiej ligi, pomału. Otwieramy na spokojnie, zobaczymy, co tu będzie. Na spokojnie. Bez urywania, po prostu tutaj. No nie ma szału, nie ma szału. Lecimy. Lecimy, lecimy! Co to jest? A Jezus Maria, już myślałem, że to jest Haaland. O Boże kochany. Odegaard, już myślałem, że to będzie Haaland, nie? Coż by to było za historia, gdyby to się pojawił teraz Haaland. Rany boskie. Już mamy Odegaarda. Może teraz będą najlepsze trafy. Uwaga! Lecimy, otwieramy. Francja! Bramkarz! Ojajajajaj. Szkoda, szkoda. Ej, nie jest tak źle, ale drobne, drobne strasznie. Więc niestety nagrody za trzecią ligę dupy nie urywają. No niestety, miałem pecha.